Nogi bolą, ale się idzie jakoś.
Ale się idzie. Ale się Mamy nadzieję, że dotrzemy na czas.
Najgorsze odpoczynki. Podniesiemy się, bardzo nogi bolą. Tak. Ale jak już idzie się, to się idzie.
Fajnie, fajnie w ogóle. Każdy jest życzliwy dla siebie i
Taka wspólnota jest.
Wspólnota jest. I to sprawia, że jeśli się pójdzie raz, to każdego roku.
Chce się już następny raz iść.
Właśnie.
W okresie letnim, zwłaszcza w sierpniu, jest największe natężenie ruchu pielgrzymkowego na Jasną Górę. Ze wszystkich stron Polski przybywają tutaj pielgrzymki piesze, których w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku było blisko sto pięćdziesiąt, czyli prawie sto pięćdziesiąt tysięcy osób. Największą była tradycyjnie pielgrzymka warszawska, osiemnaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć osób, w tym cudzoziemcy. Ta pielgrzymka organizowana jest już od roku tysiąc siedemset jedenastego w dowód wdzięczności za ustanie szalejącej wówczas w Warszawie zarazy. Do pielgrzymek starszych od warszawskiej należy choćby żywiecka, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym tysiąc pięćset siedemdziesiąt osób. Najdłuższą trasę w dziewiętnaście dni pokonują pielgrzymki koszalińsko-kołobrzeska i szczecińsko-kamieńska, ponad sześćset kilometrów. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym pierwsza liczyła tysiąc pięćset sześć osób, druga osiemset czterdzieści osób. W sumie w pielgrzymkach pieszych przybywa rocznie do Częstochowy od dwustu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy odnotowanych pielgrzymów. Piesze pielgrzymowanie na taką skalę to fenomen chyba jedyny w świecie. Polską osobliwością są również pielgrzymki stanowe, które trwają cały rok.
Pielgrzymka zagłębia wielbi Maryję, pielgrzymka zagłębia śpiewa jej cześć. Powędruj z nami polami, lasami, przed tron Bożej Matki, by chwałę jej nieść. Pielgrzymka zagłębia wielbi Maryję, pielgrzymka zagłębia śpiewa jej cześć. Powędruj z nami polami, lasami, przed tron Bożej Matki, by chwałę jej nieść. Przyby, przybywa grupa szósta, której patronuje Chrystus Król. Przybywa ona z Sosnowca Kazimierza Górniczego.
Na pielgrzymce można się odnaleźć, yy, jest, yy, można się duchowo po prostu odnaleźć, jeśli po prostu ktoś jest przez wakacje, wiadomo, że dużo ludzi wyjeżdżało, nie chodziło do kościoła, tylko jest pielgrzym, pielgrzymka jest właśnie takim czasem, kiedy można na nowo się połączyć z Bogiem.
Ja idę w intencji mojej córki, żeby była zdrowa, w intencji całej rodziny.
O dobro mojej rodziny. No.
Bardzo dużo razy się wybierałam, nie mogłam. I cztery lata temu poszła, po, poszłam po raz pierwszy, jestem bardzo szczęśliwa. I chciałam podziękować bardzo, bo wszystkie jak do tej pory moje intencje no, prawie się spełniły.
Spełniają. No to jest forma dziękczynna Matce Bożej, typowo dziękczynna.
Matko, ich usta niewprawne w modlitwie, słowa ich szorstkie jako kora drzewa, więc z rąk odczytaj czarnych jak ziemia to, co w ich sercach tęsknotą śpiewa. Widzę ich, idą w kościelne wrota, sękate bary chylą jak łany, gdy wiatr obudzi grzmiącą fugę, dmąc pełną piersią w złote organy. Twe blizny świecą dla nich nadzieją, niosą do ciebie bóle i troski, wierzą, że w twojej ściemniałej twarzy znajdą swój spokój, Królowo Polski. Początki kultu obrazu Matki Bożej Częstochowskiej sięgają końca czternastego wieku. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim roku książę Władysław Opolczyk założył klasztor Paulinów na Jasnej Górze i w tym samym roku lub parę lat później miał przekazać zakonnikom obraz Matki Bożej namalowany na desce, która według legendy stanowiła część blatu stołu używanego przez świętą rodzinę w Nazarecie. Autorstwo obrazu ta legenda przypisuje samemu świętemu Łukaszowi. Historycy natomiast przypuszczają, że obraz powstał gdzieś na wschodzie, namalowany w stylu bizantyjskiej hodegetrii, a do Polski przybył z Włoch poprzez Węgry. Hipotez jest zresztą więcej. Wzrastający rozgłos ikony zwabił rabusiów czternastego kwietnia tysiąc czterysta trzydziestego roku. Ich łupem padło wiele wotów, a obraz został sprofanowany, twarz Madonny przebito mieczem, a deskę rozbito na trzy części. Jeszcze tego samego roku dokonano restauracji obrazu na zlecenie króla Władysława Jagiełły, pozostawiając na pamiątkę i ku przestrodze szramy na policzku Maryi. Trzydzieści lat później trzeba było pomyśleć o budowie nowego, obszernego kościoła dla cudownego obrazu. Pierwsze cuda odnotowano tu w roku tysiąc czterysta piętnastym, a dalsza rozbudowa nastąpiła w drugiej połowie siedemnastego wieku. W pierwszej połowie siedemnastego stulecia otoczono kościół i klasztor murami obronnymi, które przydały się w czasie obrony Jasnej Góry przed atakami Szwedów w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym.
Oparcie się atakującym przypisano opiece Matki Boskiej Częstochowskiej. Ojciec Kordecki zawierzył jej całkowicie i to zwycięstwo dzięki niej rozsławiło Jasną Górę w Polsce i za granicą. Los Częstochowy podczas potopu szwedzkiego miał wpływ na decyzję króla Jana Kazimierza po powrocie z wygnania do kraju.